Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw między innymi minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro podziękował podkarpackim strażakom za pomoc ofiarom nawałnic. Przewodniczący Platformy Obywatelskiej Borys Budka spotkał się z mieszkańcami Krosna. W niedzielę rano mały samolot silnikowy uderzył w garaż na posesji sąsiadującej z lotniskiem w Krośnie. W miniony piątek podkarpackim strażakom dziękował minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro. Był m.in. w Rzeszowie, Sanoku i Jaśle. Minister zapowiedział, że przekaże środki na zakup 50 pomp dla ochotniczych straży pożarnych na Podkarpaciu.
I chciałbym gorąco podziękować za to poświęcenie w ratowaniu ludzkiego zdrowia, życia, dobytku. To jest niezwykle ważne, ale aby skutecznie ratować, trzeba też dysponować właściwym sprzętem. I chciałbym zapowiedzieć, że zdecydowałem o przekazaniu dodatkowych, wcześniej planowanych środków w postaci możliwości zakupu 50 pomp służących Straży Pożarnej, Ochotniczym Strażom Pożarnym do wypompowania tej wody, jaka znajduje się, trafia do często ludzkich domostw, obiektów użyteczności publicznej, bo tutaj też szybkość i czas działania ma ogromne znaczenie.
Zbigniew Ziobro przypomniał, że dotychczas z Funduszu Sprawiedliwości do województwa podkarpackiego trafiło 20 milionów złotych. Zachęcał także do głosowania na Andrzeja Dudę w wyborach prezydenckich.
Mam nadzieję, że nie dojdzie do zmiany lokatora w Pałacu Prezydenckim, że pan prezydent Duda dalej będzie życzliwym okiem spoglądał na naszą działalność, ją wspierał i umożliwi nam tego rodzaju rok do roku wspieranie ochotniczych straży pożarnych, bo ewentualny konkurent, no niestety gdyby losy tej kampanii inaczej się potoczyły, mógłby stanąć na przeszkodzie dalszego trwania funduszu i tego wsparcia, które możemy udzielać.
W Rzeszowie minister sprawiedliwości odniósł się także do sprawy ułaskawienia przez prezydenta Andrzeja Dudę mężczyzny skazanego za pedofilię.
Ten pedofil odbył całą karę. Pan prezydent nie ułaskawił pedofila z ani jednego dnia kary. Ten pedofil od pierwszego do ostatniego dnia odbył całą karę. Prezydent de facto stosował prawo łaski wobec ofiary. Wobec ofiary, wobec prośby ofiary, która już jako osoba dorosła po tym, jak sprawca, bo to była sytuacja rodzinna, wyszedł z alkoholizmu, wyleczył się, poprawił, zresocjalizował, chciała mieć z nim już bezpośrednie kontakty i z matką, z tym człowiekiem, jako ojcem. I to jej prośba, i to wielokrotna, kierowana do organów państwa, wręcz błaganie, żeby zakończyć udrękę, która była udręką dla niej. Pan prezydent okazał serce dla ofiary.
W sobotę przewodniczący Platformy Obywatelskiej Borys Budka odwiedził Podkarpacie. Spotkał się m.in. z mieszkańcami Krosna. W ramach akcji Sobota dla Rafała działacze Platformy Obywatelskiej zachęcali do głosowania w drugiej turze wyborów prezydenckich na Rafała Trzaskowskiego.
Każdy głos jest ważny. Nie ma miejsc lepszych, gorszych.
Każdy głos jest ważny, nie ma miejsc lepszych i gorszych, mówił podczas briefingu prasowego w Krośnie Borys Budka.
My w przeciwieństwie do drugiej strony nie dzielimy Polaków na lepszy, gorszy sort. My nie mówimy, że ktoś jest mniej dla nas ważny lub kogoś można wykluczać ze wspólnoty. Czas zakończyć ten chocholi taniec podziałów, czas zakończyć ten bardzo zły, żenujący spektakl, kiedy władza wie lepiej od obywateli, co jest lepszego dla nich. Ale przede wszystkim jesteśmy tutaj, by pokazać olbrzymią determinację, by pokazać, jak wielu ludzi dobrej woli wspiera Rafała Trzaskowskiego. Ale w tym szczególnym miejscu chcę jasno powiedzieć, nie będzie zgody nigdy na to, by ktokolwiek był wykluczany ze wspólnoty. Szanujemy każdego. Dla nas każdy region jest tak samo ważny. Dla nas każdy, kto głosuje inaczej niż my, to nie przeciwnik.
Przewodniczący Platformy Obywatelskiej mówił, że Rafał Trzaskowski jest gwarantem silnej Polski w Unii Europejskiej.
To Rafał Trzaskowski jest gwarantem tego, że Polska odzyska należne miejsce w Unii Europejskiej, że nasza podmiotowość, nasza pozycja w Unii będzie znowu jako lidera w Unii Europejskiej. A fundusze europejskie, współpraca europejska to również inwestycje zagraniczne w Polsce. I dzisiaj jest wybór prosty. Wspólnota, solidarność, samorządność, europejskość versus państwo krzyku, państwo chaosu, państwo, które nie zdaje egzaminu w czasach próby, ale państwo, które potrafi tylko zastraszać obywateli. I tego typu listy to jest właśnie ta niemoc ludzi nie mających żadnych argumentów merytorycznych.
Borys Budka odwiedził w sobotę także Rzeszów, Jasło i Łańcut. W niedzielę rano podczas awaryjnego lądowania mały samolot silnikowy uderzył w garaż na posesji sąsiadującej z lotniskiem w Krośnie. 69-letni pilot wyszedł z maszyny o własnych siłach. Do wypadku doszło kilka minut po godzinie 8 rano.
Wstępnie ustalono, że mały silnikowy samolot tuż po starcie uległ awarii. Maszyna spadła na teren jednej z prywatnych posesji w niedalekiej odległości od krośnieńskiego lotniska. 69-letni pilot doznał obrażeń, został przetransportowany do szpitala. Mężczyzna był trzeźwy, jego życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Policjanci we współpracy z pracownikami Państwowej Komisji Badania Wypadków Lotniczych weryfikują, szczegółowo ustalają okoliczności tego zdarzenia.
Żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej oraz strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej Miejsce Piastowe ćwiczyli na wypadek sytuacji kryzysowych. Szkolenie odbyło się w minioną sobotę w Miejscu Piastowym przy ulicy Jaćmierz. Dotyczyło głównie działań na wypadek powodzi.
Ćwiczenia polegają na współdziałaniu Wojsk Obrony Terytorialnej z jednostką Ochotniczej Straży Pożarnej w Miejscu Piastowym. Będą to działania z zakresu zarządzania kryzysowego, głównie Z działań przeciwpowodziowych, ale także z działań polegających na ratowaniu osób poszkodowanych w wypadkach drogowych, uwalnianiu z zakleszczonych pojazdów.
My mamy tą sytuację, że na przykład wałów nie mamy wokół siebie, ale mamy potoczki, rwące potoczki, które po prostu zbierają natychmiast wodę z góry i po prostu dzieje się tragedia natychmiast. Zresztą nie jesteśmy w stanie nad żywiołem opanować, ale to jest dzisiaj ważne, że właśnie te dwa filary najważniejsze, które zawsze są w pogotowiu, niosą pomoc ludziom, niosą pomoc nam, samorządowcom, właśnie w tych ciężkich sytuacjach kryzysowych, czyli Wojsko Obrony Terytorialnej i strażacy, mogą wspólnie poćwiczyć.
W ramach szkolenia terytorialsi oraz strażacy ochotnicy umacniali workami z piaskiem brzegi rzeki Lubatówka oraz ćwiczyli, jak ratować tonącego. W ubiegłą sobotę Radio Biwak gościło w Komańczy. Dziennikarze Polskiego Radia Rzeszów Renata Machnik oraz Adam Głaczyński odwiedzili klasztor sióstr Nazaretanek. Tegoroczna 30. edycja sztandarowej wakacyjnej audycji Polskiego Radia Rzeszów odbywa się pod hasłem Oddech weź.
Po tych wszystkich ciężkich miesiącach oddech weź z Radiem Biwak, to znaczy usiądź przed radioodbiornikiem, jeżeli nie masz siły albo zdrowia, żeby wyjechać w teren, a jeżeli możesz, to wędruj tam, gdzie my ci proponujemy, bo my nie jeździmy w miejsca takie, które są znane. My szukamy miejsc niezwykle atrakcyjnych, a jednocześnie spokojnych, cichych i historycznie na przykład bardzo ciekawych.
W latach 90. zrealizowanie, przygotowanie takiej audycji było niezwykle trudne. Nie było internetu, nie było telefonii satelitarnej. Wszystko było trudne. Posiadanie telefonu, któż miał telefon? Audycję z wielkim trudem, ale jednak udało się realizować. Dzisiaj wydaje się to łatwe, ale też zadania są trudniejsze, bo wędrujemy z tą audycją, no na przykład tak jak dzisiaj, po wnętrzach klasztoru sióstr Nazaretanek w Komańczy. Jeżeli słuchacz odniesie wrażenie takiej właśnie wędrówki radiowej, jeżeli przymknie oczy i zobaczy te miejsca dzięki głosom, ludziom, słowom, no to nic piękniejszego nam się nie może już zdarzyć, to wtedy nasz cel osiągnięty.
Klasztor sióstr Nazaretanek w Komańczy to jedno z miejsc internowania kardynała Stefana Wyszyńskiego. Prymas Tysiąclecia przebywał tam w połowie lat 50. ubiegłego wieku. Odwiedzający klasztor mogą zobaczyć m.in. Izbę Pamięci poświęconą kardynałowi.
Dzięki Bogu pandemia nas ominęła jak dotąd, ale dom mamy już otwarty. Otwarty dla wszystkich zwiedzających, dla tych, którzy chcą przyjść, którzy chcą się pomodlić, którzy chcą zobaczyć miejsce internowania księdza prymasa, oczywiście z zachowaniem pewnego ramowego reżimu sanitarnego.
Turystów w Komańczy nie brakuje, aczkolwiek zawsze chcielibyśmy, żeby było tych osób więcej. Głównym celem odwiedzin, jak zawsze, klasztor sióstr Nazaretanek, słynne miejsce ze względu jeszcze na rocznicę po prostu, zarówno tutaj, jeżeli chodzi o zarówno pobytu, jak i Jana Pawła II, również tutaj to jednak łączy się Jan Paweł II u nas zawsze z kardynałem Wyszyńskim, więc turystów mamy dość dużo.